Studia ukończyłam dokładnie osiemnaście lat temu. W dwa tysiące czwartym roku w lipcu otrzymałam dyplom magistra rachunkowości i zarządzania finansami Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Tak naprawdę po zdanej maturze nie miałam jasno określonych planów zawodowych. Studia wybierałam, kierując się dużym wyborem zajęć. Wydział Zarządzania zapewnił mi bardzo szeroki wachlarz możliwości i po pierwszych dwóch latach nauki wybrałam specjalizację rachunkowość i zarządzanie finansami, która pozwoliła mi się przygotować do pierwszej pracy. Bardzo dobrze pamiętam wszystkie wykłady z rachunkowości u profesor Anny Szychty, która później była moim promotorem, u profesor Ewy Śnieżek oraz u profesor Ewy Walińskiej. Przede wszystkim uczelnia pozwoliła mi na podjęcie praktyk w jednej z firm Wielkiej Czwórki, w firmie Deloitte, w dziale audytu finansowego. Dała mi możliwość połączenia zajęć razem z praktykami. Nie miałam problemu w zaliczaniu egzaminów w terminie, jak i napisaniu i obronieniu pracy magisterskiej, tak naprawdę tuż po zakończeniu sezonu audytowego. I tak jak powiedziałam już wcześniej, zajęcia z rachunkowości i zarządzania dały mi bardzo mocne podstawy do podjęcia praktyk zawodowych, a następnie pracy i przeprowadzania audytów w wielu polskich organizacjach. Od dwa tysiące osiemnastego roku pracuję w Centrum Finansowym firmy Signify, obecnie na stanowisku z podwójną rolą dyrektora Centrum Finansowego i dyrektora finansowego na region Europy. Do firmy dołączyłam jako szef zespołu R dwa R, który był tuż po przeniesieniu procesów z lokalnych organizacji. Miałam już za sobą spore doświadczenie, które wyniosłam z firmy Deloitte, gdzie spędziłam pięć lat, oraz z firmy Infosys, gdzie w trakcie swojej dziesięcioletniej kariery miałam okazję budować zespoły, obsługę procesów księgowych, jak i wdrażać plany transformacyjne dla globalnych klientów. To wszystko pozwoliło mi tutaj na wzmocnienie struktur i stworzenie silnego zespołu oraz przeniesienie kolejnych ciekawych ról do Łodzi. Młodzi ludzie, decydując się na wybór kierunku studiów, powinni przede wszystkim wybierać te studia, które pozwolą im rozwinąć ich naturalne talenty i przygotować się do podjęcia pracy, która będzie sprawiała im satysfakcję. A jeżeli jeszcze te dwa czynniki uda się połączyć z wymiarem materialnym, to pełen sukces gwarantowany. Mam jedną prostą radę. Brać sprawy w swoje ręce i działać, nie bać się podejmowania wyzwań i proponowania własnych rozwiązań. Nie mam planów związanych z żadną konkretną rolą. To, co chciałabym dalej robić, to rozwijać się i móc pracować z ciekawymi ludźmi, tak aby po zakończeniu kariery móc spojrzeć wstecz i czuć pełną satysfakcję. A jeżeli jeszcze przy tym będę mogła wpłynąć na rozwój innych, to pełen sukces.